Siemano, siemano, z tej strony MrMasterDawid, a to jest ogłoszenie zwycięzcy o konto w Tanki Online. Jest to ranga kapral na tym koncie, ponieważ no za bardzo nie miałem czasu, za co tych czterech przepraszam, ale będzie autograf i tak dalej. A więc tak, to jest ostateczna chwila. Mamy Lane P Games, Aufa.pl, Andrew the Best Man 2003 i PompUś. Dziękuję za subskrypcję. No i zobaczmy, kto wygra. Są cztery osoby. Minimalnie jeden z czterech. To jest ostateczna chwila. No i kto wygra? I wygrywa czwórka. Czyli wygrywa pan PompUś. Tak. Wielkie gratulacje dla PompUś'a. A więc gratulacje, konto jest twoje. Na Gmailu ci podam nick i hasło. No i to by było na tyle dla tych trzech. Nie przejmujcie się, że przegraliście, no ale no. Kolejny konkurs będzie już w grudniu. To znaczy nie, 9 sierpnia na moje urodziny. To znaczy nie, bo 9 sierpnia mam urodziny, a 10 będzie ogłoszenie już zwycięzcy, a więc 2 sierpnia będzie zaczął się nowy konkurs. No i to by było na tyle. Gratulacje. Nie przejmujcie się, te trzy osoby. No i trzymajcie się. Cześć.